Ło, tato, ale te jelenie są piękne! Tak. A ile takie jelenie potrzebują karmy na dzień? Ale białym czy czarnym? No nie wiem, białe. Białym to ze trzy kilogramy na jednego. O, to dużo. A czarne? Czarnym też ze trzy kilogramy. A one zrzucają rogi? Tak, zrzucają co roku, od lutego do kwietnia. A ile masz rogów z tych jeleni w sezonie? Ale z białych czy z czarnych? No nie wiem, z białych. Z białych to z dziesięć kilogramów. Ile? A z czarnych? Z czarnych? Z czarnych też dziesięć. Tato, co ty mnie tak podpuszczasz? Na każde pytanie się pytam z czarnych czy białych, a odpowiedź tak jest taka sama. No wiesz, Maciusiu, bo czarne są moje. A białe? No też moje. O, to zostaw suba, to nakarmimy więcej jeleni.